Dzień dobry, byczki. Robimy sobie czytanie miesięczne, moi drodzy, na grudzień 2025. No już grudzień, już po prostu grudzień, już koniec roku. Kiedy to zleciało, nie wiem, ale po prostu absurd, absurd jakiś. Kochani, jest to czytanie ogólne, bierzcie to, co potrzebujecie. <clears throat> Nie dopasowujcie na siłę, wiadoma sprawa, dla przypomnienia. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Kochani, bo czasami jest tak, że dla części z Was może z Wami to czytanie nie rezonować, ale ktoś w danym momencie po prostu potrzebuje usłyszeć pewne rzeczy. I dzięki Wam, dzięki polubieniom, kochani, dzięki udostępnianiu lub jak dacie komentarz, to YouTube zwiększa zasięg i większa ilość osób może obejrzeć ten film. Zależy mi na tym, żeby to, co mówię, poszło w świat. Wiecie, o co chodzi. Poszło w świat i może komuś to po prostu pomóc. Także jeżeli jest taka możliwość, to bardzo Was proszę o komentarze i łapkę w górę. Co jeszcze Wam, kochani, tutaj mogę powiedzieć na wstępie? Jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem prywatnym, moi drodzy, pod filmem umieszczę maila, na który możecie się ze mną kontaktować. W czytaniu prywatnym skupiamy się tylko i wyłącznie na Was, na Waszej energii, na Waszym życiu, na tym, co było, co jest, ewentualnie będzie. Tutaj mamy czytania ogólne, to jest kolektyw, to jest ogólna energetyka. Także tak to, kochani, wygląda. Jeżeli potrzebujecie, piszcie. Dobra, to teraz sobie patrzymy, moje drogie byczki, co dla Was w grudniu. Zobaczymy sobie ogólną energię. Jaka jest ogólna energia dla byka na grudzień 2025? Jaka ono ogólna energia? No jakaś dusza artystyczna. Będziecie się rozwijać w tym, co lubicie, kochani. Będziecie coś zaczynać odnośnie waszej twórczości. Może ktoś z Was jest jakąś duszą artystyczną i teraz będziecie, kochani, ten swój potencjał wypuszczać w świat. Twórczość, jakaś twórczość się tutaj będzie wyłaniała. Bardzo twórcza energia, kochani. Tutaj coś takiego mi się rysuje na grudzień. Będziecie coś tworzyć, moi drodzy. Dobra. Byczki moje kochane, na co zwrócić uwagę w grudniu? Na co zwrócić uwagę w grudniu? Jakieś nowe początki. Zwróćcie uwagę, że będziecie postawieni przed jakimś wyborem, kochani, lub od dawna myślicie o tym, żeby coś zmienić w waszym życiu. Niby macie wszystko, to co potrzebujecie, ale jednak czujecie jakiś taki niedosyt.
I ten niedosyt, on będzie trochę narastał w Was i będziecie się zastanawiać nad inną jakąś opcją w Waszym życiu. Czy to, kochani, dotyczy kwestii zawodowych, czy to dotyczy życia prywatnego, to już Wy będziecie wiedzieć najlepiej, ale tutaj mogą być jakieś nowe początki odnośnie podejmowanych przez Was decyzji. Zwróćcie uwagę na to, czego tak naprawdę chcecie. Czy obecna Wasza sytuacja Was satysfakcjonuje, czy czegoś potrzebujecie innego, jakiegoś świeżego powiewu powietrza, wiecie, o co chodzi, jakiegoś wpuszczenia świeżego powietrza do Waszego życia. Możecie zmieniać pracę dla części, będziecie się zastanawiać nad zmianą pracy. Jakiś nowy projekt w Waszym życiu może być realizowany. Dobra? Który z biegiem czasu, kochani, przyniesie profity finansowe, który Wam zapewni stabilizację, który sprawi Wam bardzo dużo radości. Coś nowego, kochani, w Waszym życiu tutaj się wyklaruje. Zwróćcie uwagę na to, jak przebiega energia twórcza w miesiącu grudniu, bo ta energia twórcza, ona bardzo mocno rzutuje tutaj na to, żebyście zwrócili uwagę na to, co lubicie robić, na to, czego potrzebujecie, na to, jak podejmujecie decyzje. Bo mam wrażenie, że wybór, który przed Wami będzie, ewentualnie może już jest, jeżeli dokonacie tego wyboru, to tutaj będzie niesamowita satysfakcja i radość z tego. Dobra. Wyczekujecie tego, kochani, czekacie na to. Jesteście też cierpliwi w tym, co sobie realizujecie. Energia grudnia będzie bardzo Was popychała w tą stronę. Ta cierpliwość będzie jeszcze większa niż była do tej pory. Osoby, które borykają się z brakiem cierpliwości, to w tym grudniu będziecie ją mieli. Będziecie mieć tą cierpliwość, kochani. Czegoś wyczekujecie. Zwróćcie uwagę na to, czy to, na co czekacie, jest bardzo ważne. Czy to, na co czekacie, jest tylko iluzją. Tak też po prostu mi przyszło, dlatego Wam to mówię. Może być tak, że wyczekujecie odpowiedniego momentu na to, żeby wprowadzić coś nowego do Waszego życia. Cokolwiek by to, kochani, było. Czy to życie prywatne, czy to życie zawodowe. Coś takiego mi się tutaj, kochani, dla Was rysuje. Ale dołożymy sobie jeszcze jedną kartę. Tak, będzie odchodzić od Was, kochani, ciężkość, przeciążenie, przygniecenie, to będzie odchodziło małymi krokami. Niesamowicie czekacie na to, wyczekujecie tego momentu i to, kochani, będzie odchodziło. I Wy będziecie robić miejsce na coś nowego w Waszym życiu. Na to zwróćcie uwagę. Dobra. Kochani, co odchodzi? Co odchodzi z Waszego życia?
Odchodzi takie skupianie się, tak jakbyście popuścili trochę lejce, tak jakbyście włączyli troszeczkę na luz, ponieważ teraz możecie sobie na to pozwolić. Jakbyście odpuszczali też troszeczkę wybory, ponieważ dajecie sobie czas na przemyślenie pewnych rzeczy. To będzie odchodziło. Zastanawianie, zamartwianie się może o waszą sytuację związkową. Może będziecie z większym luzem podchodzili do relacji. O, może tak. Będzie odchodziło, kochani, to, co się kiedyś niedobrego zadziało u was w życiu. Zamartwianie się, negatywność, toksyczność. Coś się posypało kiedyś, kochani. I teraz wy już nie będziecie do tego wracać. To odchodzi, kochani. Odchodzi energia niska. Wchodzą w wyższe energie. Więcej pozytywności w waszym życiu. Coś się, kochani, zawaliło. Ale dzięki temu, że się zawaliło, to wy coś wygraliście. Kochani, dzięki temu, że się coś zawaliło w waszym życiu, wy wygraliście coś dla siebie. Czy to jest kwestia zawodowa, czy to jest kwestia życia prywatnego, ale tutaj karty pokazują, że odchodzi od was zamartwianie się o tak jakby wasz byt, jakby o waszą kwestię prywatną, ponieważ wy już wygraliście. Ponieważ wy już osiągnęliście sukces w tej dziedzinie, przepracowaliście pewne rzeczy, odpuściliście pewne rzeczy. Teraz będzie energia wzrostu. Uważajcie też na kwestie finansowe. Tutaj taką dostałam informację, że uważajcie na kwestie finansowe, żeby nie przedobrzyć w grudniu. Żebyście po prostu nie musieli później zacisnąć pasa. W kwestiach finansowych. Dobrze. Co do Was, kochani, przychodzi? Moje drogie byczki, co do Was przychodzi? Przychodzi jakiś ruch do przodu, moi drodzy. Sprawy, które stały w miejscu, teraz ruszą do przodu. Ruszą po prostu błyskawicznie z kopyta. Coś, co wydawało Wam się nie do rozwiązania, teraz po prostu w trybie natychmiastowym będzie ruszało do przodu. Lub może być też tak, że Wy dostaniecie jakąś informację związaną z sytuacją, która już dawno powinna być rozwiązana. To teraz to ruszy. Może być tak, kochani, że Wy będziecie gdzieś wyjeżdżać, będziecie się przemieszczać. Może na te święta, moi drodzy.
Może na te święta. Przychodzi do Was wyjazd, zaproszenia. Kochani, przychodzi harmonia, równowaga, stabilizacja, komfort psychiczny, brak zamartwiania, czyli to zamartwianie tutaj, kochani, to odchodzi. Wchodzi stabilizacja, harmonia, równowaga, moi drodzy. Jakieś sprawy poukładają się po waszej myśli bardzo pozytywnie. Bardzo, kochani, pozytywnie. Przychodzi ukojenie w kwestiach rodziny. Może być tak, że z kimś będziecie łagodzić, kochani, spór. Czy to ktoś wyciągnie do was rękę na zgodę, czy to wy wyciągniecie rękę na zgodę. Grudzień temu sprzyja, moi drodzy. Tylko zróbcie to, jeżeli by taka opcja miała miejsce, to zróbcie to z serca. Nie róbcie tego po to, bo są święta, tylko zróbcie to z serca po prostu, z waszego serducha, tak jak czujecie. Pięknie spędzony czas w gronie rodziny, kochani, w najbliższym waszym otoczeniu. Poświęcenie będziecie mieć czas na to, żeby poświęcić czas właśnie rodzinie i bliskiemu otoczeniu. Grudzień sprzyja takim momentom takiego zacieśniania więzi. Może być tak, że nie mieliście dotąd wystarczająco dużo czasu dla dzieci. Teraz, kochani, będzie ten moment. Będziecie bardzo fajnie spędzać grudzień. Bardzo fajnie. Wywalczyliście sobie to. Wypracowaliście sobie pewne rzeczy. Jak trzeba było, to użyliście odpowiednich argumentów ku temu, żeby wypracować sobie to, czego chcecie. Jak trzeba było tupnąć nóżką, to tupnęliście. Jak trzeba było powiedzieć parę ostrych słów, również było użyte. Nie daliście sobie w kaszę dmuchać. Dlatego przychodzi ten czas takiej równowagi i harmonii, bo wy sami sobie to wypracowaliście. Kochani, ja mam wrażenie, że jeżeli będziecie się z kimś godzić, tu mogą być dwie opcje. Jeżeli ktoś będzie chciał załagodzić spór, to może od was usłyszeć parę niemiłych słów, ale ten spór będzie załagodzony, ta sprawa ruszy do przodu. Ale musicie powiedzieć to, co czujecie, nawet jeśli to by miało być nieprzyjemne dla tej osoby, żeby po prostu ta sytuacja się zrobiła klarowna, żeby ona się zrobiła czysta. Należałoby powiedzieć to, co czujecie.
I to Wam da, kochani, radość. To Wam da spełnienie. To Wam da taki oddech, że w końcu pewne rzeczy się rozwiązały, że w końcu pewne rzeczy ze mnie spadły. Ten ciężar spadł. Radość, satysfakcja, komfort, równowaga i harmonia w grudniu. Przecudnie, kochani. Przecudnie. Twórczość. Będziecie wprowadzać do życia to, o czym myśleliście już wcześniej. Będziecie dokonywać wyborów, czego tak naprawdę chcecie od życia. Negatywność i zamartwianie się odchodzą, bo wy już wygraliście pewne rzeczy. Pięknie, kochani. Pięknie po prostu. Dobra. Zobaczymy sobie kartę wyroczni. Co tu dla Was? Światło księżyca. O, proszę. No gdzie tu idziecie? Jedna wystarczy. Światło księżyca Wam będzie przyświecać. Zaraz zobaczymy sobie. O co tu chodzi z tym światłem księżyca? Trochę taka energia mistyczna. Już Wam czytam. Światło księżyca Cię przyzywa. Pójdź za jego głosem i zaufaj swojej intuicji, nawet jeśli racjonalny umysł podpowiada Ci coś innego. Twoje przeczucia okażą się słuszne. Przestań wątpić w siebie, ponieważ Twoje alternatywne postrzeganie jest teraz szczególnie wyostrzone. Widzisz ponad to, co powierzchniowe i czytasz między wierszami. To dobry czas, żeby skorzystać z kart wyroczni lub innych narzędzi wróżebnych, by zyskać potrzebne informacje. Wy, kochani, już uzyskaliście potrzebne informacje tutaj. Piękne, do przodu idą sprawy w waszym życiu. Pamiętaj, że język intuicji jest symboliczny. Mówi do nas poprzez przeczucia, mrowienie, jasny język, zwierzęta lub przedmioty, które pojawiają się na naszej drodze. Duch wysyła ci wiadomość, aby ci pomóc. Odniesiesz sukces, jeśli będziesz podążał za znakami. Jeśli będziecie podążać, kochani, za swoim sercem, to wszystko się ułoży tak, jak wy sobie tego życzycie. Oczywiście ja Wam również tego życzę. Życzę Wam wszystkiego pięknego, kochani, i do usłyszenia.